Witam was z rana, jak bita śmietana, emano, ludziska do góry. <laughs> Witam was, kochani, bardzo serdecznie. Słuchaj, ta latam po całym po prostu mieście, latam, żeby znaleźć zakrętki na słoiki. No nie ma po prostu nigdzie zakrętek. W Biedronce nie ma normalnie. Całe słoiki, jakie mam słoików zawalone, całe po prostu piwnice, to całe będę całe kupowała, słuchajcie. Nie ma nakrętek do słoików, a słoiki są. Słoiki są wszędzie. Ile jest w Warszawie, słuchajcie, to wy sobie nawet nie zdajecie sprawy. Słuchajcie, nakrętek nigdzie nie ma, ale nawet nie wiecie, co jest. Są panowie, którzy robią chodnik. Ja pierdzielę, normalnie z rana. Moje oczy doznały szoku, normalnie taki Hitchcock. Ja normalnie starego to muszę na budowę układania kostki wysłać, bo przecież one mają takie torsy, takie klasy mają te chłopy, że normalnie tutaj trzeba prowadzić dwoma ręcami, bo normalnie człowiek normalnie może dostać jakiego oczopląsu, ślinotoku i w ogóle jakie mają klasy. I te małolaty, jakie mają klaty, jakie porychtowane, ja pierdzielę, torsik wydepilowany, wyogolony, wszystko elegancko, cycuszki fajne, twardziutkie, normalnie sześciopaczek nie tylko tam z boczku leży, ale jeszcze normalnie na brzuchu. I to jest robota, słuchajcie, bo normalnie człowiek se przejeżdża, taka kobieta jak ja, taka zwyczajna, nie luksusowa, nie wsiurawa, ta tylko taka pomiędzy, nie? I se tak lubi popatrzeć na taki kobieta, chłopów innych, obcych, nie? Zawsze obcy lepszy niż swój w chałupie, co wróg siedzi, nie? <laughs> No ale słuchajcie, no fajnie, takie fajne chłopaki, naprawdę, ja tak popatrzyłam, prawie se pachę spociłam z tego wszystkiego, ja mówię, ja pierdzielę, to tak można wyglądać przy ulicy, na ulicy, a tamten siedzi na miedzi i co mu z tego? Jak kołdun ma taki, że normalnie bęben, to trzeba mu calgona kupić. Powiem wam, że nawet jakby za oknem było ponuro, to jakbym popatrzyła na tych małolatów, co tam kostkę układają, to od razu normalnie tak very hot, tak very normalnie gorąco, że ja po prostu very big shock. Normalnie powiem wam, że niezła ciachola. W ogóle zaczęłam se lukać na jednego, wiecie, tego młodzieniaka i tak mówię, kurde, podjeżdżam dalej, zwolniłam i tam dalej stał taki starszy, owłosiony ze skarbonką na wierzchu i po prostu całą dupę miał we włosach. I tyle z tych marzeń moich młodzieńczych. I taką bluzkę miał na ramionczka, wiecie, i takie miał długie włosy pod pachami. Nie wiem, że to się nie można golić, słuchajcie. Faceci, wy się musicie golić, bo to wali pod tą pachą te wasze hery po prostu 7, 6, 5, 4. Naprawdę, to śmierdzi. Tam każeta tam na dole mieć gładko jak lustro, a wy ma to takie pachy poowłosione, że ja pierdzielę. Uaa, następny jaki! Ja pierdzielę, skąd ci ludzie mają takie klaty? Chyba od noszenia tych cegieł. Uch, to na siłownię nie trzeba chodzić, żeby popatrzeć. Na siłownię nie pójdę, przecież będę z siebie debila na ławce robić. A tu se przyjadę samochodem i se zafrykać, a normalnie popatrzę, a tam bym musiała karnet kupować. Ja pierdzielę, jeszcze muszę pot pokla... <laughs> Ja nie mogę. <laughs> Dobrze, że stary nie ogląda tych filmów, bo jakby normalnie do roboty by się wziął, a nie tak siedzi na tej kanapie, po dupie się drapie, majty porwane na tym, na środku A tutaj taki, jeszcze taki młodziutki, całe życie przed nim. Tyle dupeczek do... Dobra, nie ma co o starym gadać, bo zaraz jadę coś zjeść, nie chcę sobie obrzydzać siedzenia. Zobaczcie, co sobie kupiłam w Biedronce za 16 zł. <laughs> Normalnie to jest takie beauty, ja pierdzielę. <laughs> Znowu musiałam na parkingu stanąć jak pizda na dwóch miejscach, no ale stary mi tak kazał, powiedział, żeby mi nikt samochodu nie przytarł, ja pierdzielę, żeby się nie zesrał, nie? <laughs> Miłego dnia, kochani, wam życzę. <laughs>